Cześć wszystkim! Dzisiaj będę mówić o pomadkach, szminkach, błyszczykach, czyli o wszystkim tym, czego używam do pielęgnacji i do malowania ust. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszam do oglądania. Film ten robię na prośbę jednej z moich widzek. Niestety mam sklerozę i wybacz, nie pamiętam Twojego niku, więc jeżeli możesz, to przypomnij mi się albo w wiadomości prywatnej, albo w komentarzu. Jeśli chodzi o pielęgnację ust, to moim faworytem jest teraz zwykła, poczciwa wazelina kosmetyczna z firmy Ziaja. Jest to produkt, który kosztuje około dwóch złotych i jest on ogólnie dostępny. Można go znaleźć w aptekach, w drogeriach, w supermarketach, także na pewno nie będzie problemów ze znalezieniem go. Jest ta wazelina bardzo wydajna, bo używam jej od dłuższego czasu i ubyło mi naprawdę niewiele z tego pudełeczka. Świetnie usta nawilża, natłuszcza, sprawia, że są one bardzo miękkie. Ona nie pachnie, nie smakuje. Jest też super na jakieś spierzchnięte usta, na takie, taką, wiecie, przesuszoną skórę ust. Także ja tego używam codziennie i mam to zawsze w torebce. Natomiast, natomiast czego jeszcze używam do pielęgnacji ust? Używam Carmexu, tylko że słuchajcie, ja mam taką przypadłość, że ja takie właśnie pomadki często gubię. I dlatego wolę wziąć ze sobą taką wazelinę w dużym pudełku, bo wiem, że ją zawsze znajdę w torebce i nawet jeżeli ją gdzieś tam położę w nie tam, gdzie ją zawsze kładłam, to zawsze ją znajdę, bo ma dość duże pudełko. Natomiast właśnie te pomadki takie właśnie w takiej formie mi się przeważnie gubią i Carmex zgubiłam już chyba kilkanaście razy i potem znajdowałam po kilku dniach i potem znowu gubiłam, później znowu znajdowałam, także ja nie kupuję takich pomadek po prostu. Natomiast Carmex jest bardzo dobrym produktem, pięknie usta też nawilża, pielęgnuje je, ma S P F piętnaście, także chroni nas przed, nas przed słońcem. Kosztuje około chyba dziesięć złotych. Ja go kupiłam akurat w Superfarmie. Jest też oczywiście w formie takiej tubki i jest on też w takim, wiecie, pudełeczku, takim jak mniej więcej coś takiego i tutaj w środku jest Carmex i nakładamy go palcem. Natomiast jeszcze mam taki um, Whip Stick Lip Balm z firmy Lush. To jest rzecz, którą kupiłam na próbę i myślę, że nie kupię jej ponownie, bo on jest drogi, ale no pięknie pachnie, pachnie czekoladą i pomarańczami. I też świetnie usta pielęgnuje, mimo że nie ma w sobie tyle chemii na pewno, co na przykład no Carmex. Ma w sobie naturalne składniki, różne tam olejki, um, ale pięknie usta nawilża, pięknie wygładza, no robi wszystko to, co właśnie balsam powinien. Niestety ma dość niewygodne opakowanie, bo to jest taka puszka i trudno, um, trudno ją po prostu odkręcić.
Ale jako produkt jest naprawdę świetny, jeżeli będziecie w Lushu i chciałybyście coś kupić właśnie do pielęgnacji ust, no to jak najbardziej polecam. Pachnie, smakuje świetnie i pielęgnuje też bardzo dobrze. Raz na jakiś czas robię też peeling. Smaruję najpierw usta wazeliną, a później, później masuję je ręcznikiem. I właśnie po takim czymś one są bardzo, bardzo gładkie, także to jest właśnie mój sposób na usta. Teraz pokażę Wam produkty, których używam do makijażu ust i zacznę od błyszczyków. Moim ulubionym błyszczykiem na chwilę obecną jest Vipera Sweet and Wet w kolorze jeden. Kolor bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Ten błyszczyk kosztuje około siedem złotych. Niestety ma troszkę niewygodny aplikator, ale nie jest to jakiś tam problem dla mnie. I na ustach daje taki śliczny, półtransparentny efekt. Ma w sobie drobinki, ale bardzo, bardzo delikatne. I on ym, smakuje i pachnie truskawkami. Także naprawdę polecam ten produkt. Jeżeli macie gdzieś w pobliżu stoiska Vipery, to zajrzyjcie. I w zasadzie ten błyszczyk mogłabym podpiąć pod ulubieńców lipca, bo używałam go dość często i jest naprawdę, naprawdę świetny. Następny w rankingu błyszczyków jest Manhattan High Shine Lip Gloss. Kupiłam go już no, dawno temu w Rossmannie za chyba około trzynaście złotych. I ten błyszczyk ma świetny pędzelek, bo jest on taki dość szeroki, krótki i gęsty i pięknie się nim nakłada, nakłada błyszczyk na usta. Ja mam taki kolor koralowy. Miałam jeszcze, miałam jeszcze w takim śliwkowym odcieniu ten błyszczyk, ale, ale mi się skończył. On pachnie jeżynami, też pięknie usta nawilża. Ma w sobie troszkę większe drobinki niż ten Vipera Sweet and Wet, ale jest to produkt godny polecenia i ja na przykład bardzo lubię te błyszczyki i uważam, że są czasem lepsze niż te naprawdę z, z tej najwyższej półki. Dalej. Błyszczyk z firmy Isadora. Błyszczyk, który się nazywa Express Star Gloss. Pamiętam, że to był dość drogi błyszczyk, ale właśnie miałam na niego ochotę i zaoszczędziłam sobie troszkę pieniędzy i, i kupiłam go w końcu. I to jest kolor, to jest kolor pięćdziesiąt osiem Reflecting Peach. To jest już bardzo jasny błyszczyk, także z drobinkami. Troszkę są jednak one wyczuwalne na ustach, jeżeli nałoży się kilka warstw tego właśnie produktu. <clears throat> Nie wiem, czy będzie on, czy będzie go widać tutaj na mojej skórze. Na pewno będzie się tutaj mienił. Choć może i nie. W każdym razie w sztucznym świetle na ustach przepięknie się mieni. Naprawdę chyba to jest błyszczyk, to jest chyba najpiękniej mieniący się błyszczyk, jaki miałam.
On nie pachnie, pędzelek jest taki średnio wygodny, bo jest on zdecydowanie dłuższy niż ten z firmy Manhattan, ten właśnie pędzelek, który jest w tym błyszczyku, natomiast ten jest troszkę właśnie dłuższy, ale no nie jest to też jakiś, jakiś, jakiś tam minus. Natomiast też świetnie usta pielęgnuje i bardzo ładnie nawilża i bardzo lubię ten błyszczyk. W zasadzie wszystkie błyszczyki, które mam, bardzo ładnie usta nawilżają. Oprócz jednego. Następny błyszczyk dostałam od Miss Vintage i to jest Inglot Sleek Scream numer dziewięćdziesiąt trzy, ognista czerwień, taka jak lubię. I on, on pachnie budyniem waniliowym. Tak. Aplikator ma standardowy. W ogóle wygląda jak próbówka z krwią. Tak. I trudno się nim troszkę malować, ponieważ on ma dość intensywny kolor i no i wiecie, trudno, trudno tak go równomiernie nałożyć. Natomiast już sam efekt końcowy jest bardzo, bardzo dobry. Bardzo ładny. Następny błyszczyk dostałam od dziewczyny, która zajmuje się sprzedażą produktów firmy Barry M i dostałam od niej tester. I to jest błyszczyk, który pachnie gumą balonową. On pachnie tak jak guma Orbit dla dzieci. No, po prostu no, niezwykle smakowicie. I, i to jest dość żarówiasty róż, ale na ustach naprawdę daje śliczny efekt, taki półtransparentny. Wygląda on tak na skórze. Taki Barbie róż. I, i też doskonale usta nawilża. I jak będę miała okazję, to zaopatrzę się w jeszcze inne błyszczyki Barry M, bo, bo ten jest, ten jest naprawdę rewelacyjny. I błyszczyk, który no najmniej lubię, to jest też błyszczyk z Vipery. Nazywa się po prostu The Gloss. I on tak średnio usta pielęgnuje właśnie, średnio je nawilża, pachnie cytrusowo i niestety on się na ustach tak jakby waży. I nie wiem, czy to była moja wina, bo może nałożyłam troszkę podkładu na usta przypadkiem. Potem pomalowałam się tym błyszczykiem, po prostu miałam takie białe krechy na ustach. To jest niefajne. Może, może wiecie, o co chodzi. Aplikator standardowy, koszt około siedem złotych, zapach średni, właściwości pielęgnacyjne średnie, średni błyszczyk. Także to były moje wszystkie błyszczyki. No to teraz pokażę Wam, pokażę Wam szminki.